Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest matura maj dwa tysiące czternasty, poziom podstawowy, zadanie siódme. Zapiszmy sobie może numer zadania. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Na pewno tablic, które, ze wzorami, które możecie mieć na maturze, kartki papieru oraz czegoś do pisania, a najlepiej, żebyście mieli ze sobą wydrukowany arkusz właśnie tej matury. Rozpoczynamy. Mamy na rysunku przedstawiony fragment wykresu funkcji kwadratowej. Tutaj obecny właśnie na czerwono. I musimy podać, a raczej wybrać wzór, który jest wzorem właśnie tej przedstawionej funkcji. No i tak, najpierw w głowie naszej poszukajmy wszelkich wiadomości związanych z funkcją kwadratową. No i tak, pomyślmy, pomyślmy i no i pom- zastanówmy się, no bo co ja wiem na pewno? Wiem, że wykresem funkcji jest parabola. No i tak, jak już wiem, że wykresem funkcji jest parabola, no to tym tropem idąc mogę się zastanowić i powiedzieć, yy, kiedy ta parabola ma skierowane ramiona ku dołowi, a kiedy ku górze. U nas ma ku dołowi i teraz tak, ona ma skierowane ramiona ku górze, jeżeli yy, jej współczynnik kierunkowy a ma postać dodatnią, czyli jest liczbą dodatnią. Natomiast ma ramiona skierowane w dół, gdy jest, post-, jest, gdy jest on rów-, jest on liczbą ujemną, czyli ma minus. I przyjrzyjmy się naszym przykładowym wzorom. I teraz tak, zobaczcie na podpunkt A. Widzimy, że w podpunkcie A ta liczba tutaj pierwsza to jest nasze A, czyli ten współczynnik kierunkowy, jest to postać iloczynowa. Jeżeli nie wiecie, co to jest za postać, to szybciutko y, idźcie do tablic. Może ja jeszcze tutaj zapiszę. Y, przy funkcji kwadratowej na samym dole macie postać iloczynową. Ona wygląda w ten sposób. I teraz tak, nasze A tutaj jest dodatnie, na co wskazuje, że ramiona paraboli muszą być skierowane do góry, czyli u nas są ku dołowi, więc ta od razu odpowiedź nas totalnie nie interesuje. No to lecimy dalej. Mamy tutaj y, jedną drugą znowu, czyli znowu plus, czyli znowu ramiona skierowane ku górze, a my mamy ku dołowi, czyli to nas nie interesuje. I patrzymy do odpowiedzi C. W odpowiedzi C nasze A to jest minus jedna druga, czyli jest minus, czyli już ramiona są skierowane w dół, czyli może to być nasza odpowiedź, jeszcze tego nie wiemy. I teraz w, w podpunkcie D też mamy jako A liczbę ujemną, czyli to też mogłoby nam ewentualnie pasować, czyli naszymi kandydatami na odpowiedź są odpowiedzi C albo D. No to teraz sprecyzujmy.
W postaci iloczynowej, którą mamy, mamy podaną tutaj w każdym punkcie w zadaniu, mamy coś takiego jak x jeden i x dwa. x jeden i x dwa, moi drodzy, to są pierwiastki, to są miejsca zerowe. No to my przyjrzyjmy się w naszym zadaniu, czy mamy jakieś miejsca zerowe. No tak, miejsce zerowe to jest tam, gdzie nasza parabola przecina oś x. No więc tutaj naszym miejscem zerowym pierwszym jest minus jeden, natomiast tutaj przecina w, w trójce. No więc wiemy, że naszymi miejscami zerowymi jest minus jeden i trzy, więc przykładowo naszym x jeden może być minus jeden, natomiast naszym x dwa może być trzy. I teraz jak ja bym wstawiła tutaj x jeden, to co by było? X minus minus jeden. Zgadza się? Czyli by było x minus minus jeden, czyli by było x plus jeden. I teraz ja sprawdzam, czy w którymś z odpowiedzi C bądź D ja mam nawias x plus jeden. Patrzę, że tak, w C jest x minus jeden, to nie, ale w D tu mam x plus jeden. No to sprawdzę, czy pasuje mi też drugi nawias z drugim pierwiastkiem, czyli z trójką. Czyli to jest x dwa, czyli to by było x minus trzy. Czy ja w odpowiedzi D mam x minus trzy? Zgadza się. Czyli mam uwzględnione dwa pierwiastki trzy i minus jeden i mam to, że ramiona paraboli skierowane są w dół, zatem na pewno to jest moja odpowiedź D, to jest ten wzór paraboli podanej na rysunku, na układzie współrzędnych. Zapraszam do kolejnych części z cyklu Matura Maj dwa tysiące czternaście. Zapraszam na naszą stronę na matematyka na plus kropka com kropka p l. Jeżeli chcecie, żeby znalazło się tu jakieś zadanie bądź też zagadnienie, to wysyłajcie je na nasz adres mailowy podany w opisie do filmu. E, moi drodzy, jeżeli przydało Wam się to zadanie, polubcie nasz film, zasubskrybujcie nasz kanał. E, ja Wam życzę udanego dnia i do usłyszenia.